Abby i Brittany Hensel, bliźniaczki syjamskie ze Stanów.
Pamiętam, że kiedyś w dzieciństwie oglądałam o nich dokument, to było po prostu szokujące.
Mają dwie głowy, dwa rdzenie kręgowe, mają jedną miednicę, jeden zestaw narządów rozrodczych i dwie nogi.
Od pasa w górę są autonomiczne, a od pasa w dół mają części wspólne.
Jedna obsługuje jedną rękę i nogę, a druga obsługuje drugą rękę i nogę. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku jedna z nich, Abby, wyszła za mąż, a druga <laughs> nie wyszła za mąż. One mają jeden zestaw narządów rozrodczych, czyli jeśli była noc poślubna, to ta druga, pomimo tego, że nie, nie, nie wzięła ślubu te, te, tego dnia, to ona uczestniczyła w nocy poślubnej.
Nigdy takiej sytuacji na świecie nie było, więc nikt nie wie, co z tym zrobić. Czy ona może wziąć ślub w momencie, kiedy jest przy jej ciele jeszcze drugi byt? W ogóle jak to rozpatrywać?
Media tabloidowe donoszą, że Brittany, ta, która nie wyszła za mąż, pozywa Abby, tą, która wyszła za mąż. Pozew rzekomo dotyczy zazdrości Brittany względem męża Abby, że skoro de facto żyją w trójkę, to Brittany chce takiego samego traktowania przez męża co Abby. Podobno Brittany miała stwierdzić: nie udawajcie, że mnie tutaj nie ma.